Pokażę dzisiaj dość ciekawą opcję dostępną w szkicu 3D, a mianowicie triada szkicownika. Jeżeli chcemy utworzyć takie wycięcie jak w tym przypadku, przechodzimy do utworzonego do tego celu szkicu 3D. I teraz jeśli chcemy zmienić wielkość tego wycięcia, możemy po prostu kliknąć lewą myszką na punkt i przenieść. W tym przypadku, jak zobaczymy z innej strony, punkt został przeniesiony w dwóch kierunkach. Aby temu zapobiec, klikamy prawym przyciskiem myszy na triada szkicownika, zaznaczamy punkt do przeniesienia, następnie naciskamy na strzałkę, która reprezentuje kierunek, w którym będzie przemieszczony punkt. Klikamy, przytrzymujemy i przenosimy. Jak widać, punkt zostaje przenoszony tylko w jednym kierunku.